Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj będzie odcinek o tym, jak przechowywać swoje karty niewymienne, które trafiliście właśnie w paczkach niewymiennych, czy to za Division Rivals, czy to robić SBC od 81 do 86, które jest teraz dostępne, czy jakiekolwiek SBC w przyszłości i macie duplikat karty niewymiennej. Pokażę wam, jak to zrobić, żeby tą kartę niewymienną schować sobie na listę transferową i użyć sobie po prostu do SBC w przyszłości. Miałem tego odcinka nie robić, bo to jest ten glitch, nie wiem, czy można to nazwać w ogóle glitchem. To w grze już jest naprawdę od, nie wiem, kilku miesięcy tak naprawdę, więc myślałem, że większość osób, większość ludzi, którzy gra w tą grę, naprawdę o tym wie, ale patrząc na komentarze pod ostatnimi moimi filmami, gdzie używałem tego i nie pokazałem, naprawdę spora część z was nie wie, jak to zrobić, więc dzisiaj wam to dokładnie pokażę, jak zrobić, żeby karta ta znalazła się na liście transferowej. Jak widzicie, zamieniam sobie kartę i druga karta Topraka też jest niewymienna. I teraz co musicie zrobić? Wychodzicie z karty, czyli bierzecie kółko na PlayStation, nie wiem, co tam jest na Xboxie, wychodzicie po prostu wyjdź, odłóż na później, przechodzicie na rynek transferowy i kupujecie tą samą kartę, którą macie duplikata, czyli w moim wypadku jest to Toprak. Nie wiem, traficie kartę duplikat Illaramendiego, to kupujecie sobie kartę Illaramendiego, najtańszą, jaka jest na rynku. Ok, kupiłem kartę Topraka, macie kartę Topraka wymienną i kartę niewymienną. Teraz bierzecie tą kartę wymienną, naciskacie X, wymieniacie z tą kartą niewymienną i teraz macie dwie karty niewymienne tutaj, a karta wymienna jest w klubie. Teraz jeszcze raz bierzecie wyjdź i odłóż na później, z tymi dwoma kartami nic nie robicie niewymiennymi. Wchodzicie do klubu i szukacie sobie tej karty, którą macie niewymienną, którą kupiliście i wysyłacie ją na listę transferową. Teraz przechodzicie na rynek transferowy i kupujecie dowolną kartę zawodnika, no bo nie musi być chyba zawodnika, po prostu dowolna karta, jaka jest, za 200 coinsów. I teraz tak, macie tutaj niewymiennego Topraka, tutaj macie kolejnego niewymiennego Topraka, kartę, którą kupiliście na rynku transferowym i teraz przechodzicie na listę transferową, szukacie tej karty, którą wysłaliście właśnie przed chwilą do klubu, kartę Topraka oczywiście. I teraz macie taką sytuację, tą kartę możecie sobie squicksellować, teraz naciskacie potwierdź, jedna karta Topraka poszła do klubu i teraz tą kartę Topraka wymienną wymieniacie z tą kartą niewymienną, czyli robicie coś takiego, jak robiliście przed chwilą. I teraz wychodzicie po raz kolejny i wchodzicie do paczek, żeby zobaczyć swoje przedmioty i macie jednego Topraka niewymiennego, którego wymieniacie z tym wymiennym na liście transferowej i możecie sobie go wysłać na listę transferową i macie na liście transferowej wymiennego Topraka i niewymiennego Topraka, którego właśnie kupiliście. Tu macie kartę wymienną Topraka i na samym końcu będziecie mieli kartę jego niewymienną. Jak widzicie, szybka sprzedaż 0, karta niewymienna. I druga karta Topraka niewymienna jest w klubie i tą kartę możecie sobie użyć do SBC i drugą kartę potem wysłać SBC, Topraka właśnie do klubu. A tą kartę, którą kupiliście, czy to był Illaramendi, nie potrzebujecie teraz, to od razu możecie sobie tą kartę sprzedać żeby po prostu nie była na waszej liście transferowej, czy tam nie zajmowała miejsca i tak dalej. Jest to naprawdę bardzo proste, jak będziecie mieli karty niewymienne, po prostu wróćcie sobie do tego filmu i róbcie po kolei to, co ja robiłem. Tutaj mam jeszcze 5 paczek, które miały posłużyć się do duplikatów, które bym dostał. Także jak coś z nich trafię, to jeszcze się widzimy, jak nie, to się zobaczymy przy ostatniej paczce. I okej, w tych 4 paczkach wszystkie były karty 81 overall, więc wam nawet tego nie pokazywałem. Jak wam pomogłem, możecie zostawić lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Zobaczymy, co uda się trafić w tej ostatniej paczce. Mam nadzieję, że pierwsze ekrany, chociaż z tej paczki będą już 7 dzisiaj otworzyłem. Dobra, są w ostatniej paczce chociaż ekrany. Karta 84. Bramkarz z Hiszpanii, niestety Adan. Także co, to było tyle i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.